Pytanie takie zasadnicze. Woda była skażona Państwa zdaniem, czy nie i czy ustaliliście źródło?
Bardzo proszę, pan dyrektor Urbaniak.
No bo z tych przeprosin wynika, że była, tak?
Już pani odpowiadam. Więc tak, my, tak jak powiedziałem wstępnie, podjęliśmy działania po informacji z Sanepidu o Jabłonowie i ta informacja została potwierdzona badaniami, że w Jabłonowie faktycznie jest, tak? Podjęliśmy te działania poprzez płukanie i chlorowanie sieci. Ponownie zrobiliśmy badania w piątek, Sanepid też zrobił w piątek. Wynik wstępny w sobotę, że jest w porządku. Nasz też w porządku.
Ja mam informację z Sanepidu, że w sobotę w kontakcie z panem burmistrzem była informacja, że część próbek wyszła źle, a część dobrze, stąd jest stan zawieszenia.
Muszę tu się odnieść, muszę się do tego odnieść. Absolutnie nie. Jest to rozmowa telefoniczna monitorowana. Stosowna notatka jest złożona do akt tutaj w Centrum Zarządzania. Rozmowa była krótka. Pani inspektor zadzwoniła do mnie, poinformowała: panie burmistrzu, z wodą nie ma problemów, jest dobrze. Na dzień dzisiejszy tyle mam do przekazania.
My mamy informację, że
Ja też słyszałem wypowiedź na jednym z informatorów, gdzie pani inspektor Dębowska mówi, że informowała w sobotę pana burmistrza o zanieczyszczeniach czy skażeniu wody.
Powiedziała, że informowała i w piątek, i w sobotę.
W sobotę rozmawialiśmy tak, o Jabłonowie, natomiast w sobotę powiedziała, że woda jest dobra. Stąd było to uśpienie, powiedzmy, informacyjne pani.
I jeszcze jedna rzecz a propos wyników. Czy Państwo wiedzą, że te próbki pobrane ze źródeł zastępczych w Trzygłowie w poniedziałek i z sieci nie były badane w stacji w Kamieniu Pomorskim, tylko te akurat były badane przez Inspektorat Szczeciński, więc jakby ważymy teraz, no, z tych wypowiedzi i wyników Państwa wynika, że badania Sanepidu Szczecińskiego, no i tego laboratorium w Kamieniu są niewiarygodne, więc komu dziś wierzyć, jeśli nie instytucji państwowej, która odpowiada za bezpieczeństwo sanitarne?
Więc ja
Jak to skonfrontować, Państwa wyniki i wyniki Szczecina?
Więc z mojej wypowiedzi nie padło Kamień czy Szczecin.
Nie, no, ja pytam, czy Państwo wiecie.
Bo ja traktuję wszystkie laboratoria, które posiadają, jak powiedziałem, certyfikaty, nie klasy A, klasy B, tylko jednoznacznie.
Certyfikat, tak.
I nie będę się w ogóle do tego nawet dalej ustosunkowywał. Ja daję wątpliwość. Mając wyniki swoje,
Czyli rozumiem, Państwo nie zgadzacie się z wynikami sanepidu z Kamienia.
Które nie potwierdzają. Ja nie wiem, pani oczekuje ode mnie oceny.
Nie, no pan mówi, że poddaje pan wątpliwość, więc ja pytam.
No, daję wątpliwość w sensie, wie pani, że mam swoje badania, a nikt ich nie chce w ogóle analizować. Dlaczego?
No ale Państwo nie wysłali tych badań do sanepidu, bo sanepid nie ma ani jednego komunikatu od Państwa z badaniami, poza Hamiltonem.
Ale przecież my chcieliśmy dostarczyć, to państwo sanepidu stwierdzili, że ich nie interesują te wyniki.
A, rozumiem.
Nie interesują. Powiem pani dokładnie. Wczoraj w rozmowie z pracownikiem sanepidu zapytałem się, to dzisiaj chcecie wyniki, a wczoraj dlaczego nie chcieliście? Bo gdyby były złe, to byśmy chcieli.
No rozumiem.
No co pani na to powie?
Znaczy, no to jest panów rozmowa, tak? Ja też się nie mogę do tego odnieść, bo tu mamy słowo kontra słowo, tak?
A no właśnie. No tak, ale atmosfera jest gorąca i...
Dobrze, czy w związku z tym pan burmistrz będzie, nie wiem, oczekiwał jakiegoś stanowiska sanepidu? Wiem, że kontaktował się pan z inspektorem w Szczecinie, nie wiem, złożycie skargę na sanepid gryficki.
Ja w jednej, żeby nie robić autopromocji jednej z gazet, wyczytałem dzisiaj, że się kontaktowałem. Oświadczam publicznie, że nie taki cel mojego wyjazdu był do Szczecina wczoraj i z nikim się nie kontaktowałem w Inspektoracie Sanitarnym w Szczecinie. Pani redaktor, jest to pomówienie wobec mojej osoby. Publicznie oświadczam. Z nikim się nie kontaktowałem.
No dobrze, panie burmistrzu, skoro macie dobre wyniki, to co z tym zrobicie? No, zostaliście narażeni na koszty, ogromne zamieszanie mieszkańcy. Przepraszacie, czyli przyznajecie się, że woda była skażona, czy przepraszacie ogólnie za całe zdarzenie? Natomiast kwestionujecie wyniki sanepidu. No powiedzmy to jasno.
Ja powiedziałem, że podkreśliłem parę minut temu, jaka rola jest sanepidu. I to jest stanowisko sanepidu, jest decyzja administracyjna sanepidu, którą jako operator i my jako władza samorządowa jesteśmy zobowiązani wykonać. Natomiast są wątpliwości, o których tutaj mówił dyrektor Nurbajdu. I to każdy trzeźwo myślący ma prawo mieć
Te wątpliwości.
Nie, oczywiście, że tak.
swoje zdanie.
No ale oczywiście, że tak.
Panie burmistrzu, a
Natomiast polecenie sanepidu jest decyzja administracyjna, należy wykonać.
czy te wątpliwości były w takim razie podstawą do tego, że poprosiliście firmę zewnętrzną do tego, żeby sprawdziła wyniki? Czy ponownie je zrobiły?
Więc chciałbym oznajmić taką rzecz. Kiedy rodzą się wątpliwości w badaniach z wodą, my bezwzględnie zawsze zlecamy dodatkowe badania porównawcze dla innego laboratorium, żeby wyeliminować.
Żeby porównać, żeby przedłożyć sobie przed oczami, zobaczyć, gdzie tkwi błąd. Czy błąd tkwił w czasie pobierania próbki, bo to są naprawdę rzeczy bardzo złożone. Nam się wydaje, że to jest podstawić butelkę pod kran, nalać i pojechać gdzieś tam zawieźć, nie? Ale to jest naprawdę wiele czynników, które na to składają się, aby ta próbka trafiła w sposób odpowiedni do laboratorium, aby ten wynik był rzetelny. Po pierwsze, osoba, która pobiera, to musi mieć odpowiedni certyfikat poboru wody. To nie jest taki
No oczywiście, oczywiście, że tak.
pierwsza lepsza osoba, która sobie może to wziąć, nie? Poza tym muszą być warunki spełnione do transportu. Gdybym cały czas uważał, że na przykład sanepid nie ma racji, że coś robi źle, to bym podjął decyzję o zaprzestaniu jakichkolwiek działań, nie? Tak? Ale ja cały czas uważam, że mnogość informacji pomaga w wyciągnięciu odpowiednich wniosków. Że jedna informacja z jednego źródła nie zawsze daje obraz. Więc ja, jeśli wydaję decyzję, czy wydawałbym komunikat, to ja bym, jeśli ktoś chce mi dać badania, to bym tylko się cieszył, bo widziałbym, miał jakiś pogląd, może gdzieś tkwi błąd, a może nie należy wprowadzać tego typu działań, a może trzeba zaostrzyć te działania. No sama pani jako dziennikarka wie, żeby wyciągnąć prawdziwe wnioski, musi pani też sięgnąć do kilku źródeł, tak?
No tutaj był, Sanepid miał dwa źródła, tak jak Państwo mieliście dwa źródła, tak?
Jeszcze więcej, ja nie powiedziałem o jednej rzeczy, proszę państwa.
Badania.
My mieliśmy jeszcze wyniki z innego laboratorium, z Gdyni, z Hamilton, tak, ale dotyczących właśnie ujęcia wody, źródła, tak, czyli można powiedzieć, że najważniejszy wynik.
No to jeden, prawda? Z środy, tak? Był jeden wynik. Znaczy pierwszy, wstępny, tak?
Najważniejszy.
To był 5 czerwiec.
Tak, no nie wstępny. Już mieli, tak, w tym samym dniu, kiedy Sanepid brał na Jabłonowo, tak?
Pierwszy wynik to był.
Ja jeśli mogę, to dopowiem jeszcze, że w piśmie, które przyszło na moje ręce 7, datowane 7 i 7 przyszło, 7 czerwca, jest napisane, że w badanej próbce wody pobranej w Jabłonowie stwierdzono 46 jednostek liczby Escherichia coli i 46 liczby bakterii grupy coli, ale jednocześnie nie zakazuje się nieeksploatowania tej wody, czyli jest napisane w wypadku potwierdzenia zanieczyszczenia. Czyli to nie jest jednoznaczne z tym, że zakazuje się użytkowania tej wody.
No ale to był piątek, więc to jeszcze Zakaz został wprowadzony w niedzielę.
Ja rozumiem, ale jeśli mówimy i wiemy o bakteriach coś tam, to jest, że bakterie te wrażliwe są i tak dopuszczalna wartość dla parametrów jest 0.
Stąd pan ma taki komunikat.
Wobec tego każda jedna jednostka powinna już być decyzją administracyjną sanepidu wycofana woda z eksploatacji. A tego nie zrobiono w piątek. Tylko jest to pierwsze ostrzeżenie, które mówi, że w wypadku potwierdzenia.
W wypadku potwierdzenia musi być pan przygotowany do...
Tak, i na to, co mówili na Jabłonowo, byliśmy przygotowani, tak jak powiedziałem, wobec trzech rodzin jesteśmy przygotowani, bo tak jak mówiłem wcześniej, stosownie do zagrożenia. Jeśli zagrożenie dotyczy trzech rodzin, to się przygotowuje dla trzech rodzin, a nie dla paru tysięcy mieszkańców. Jest inne zabezpieczenie. To trzeba o tym powiedzieć otwarcie, że jak się mówi A, to trzeba powiedzieć i B.